Nie wiem, czy wiecie, ale gra Brookhaven R P w Robloxie jest wzorowana na prawdziwym mieście Brookhaven. Istnieje prawdziwe miasto Brookhaven w prawdziwym życiu i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda prawdziwy Brookhaven R P w prawdziwym życiu. I to miasto w prawdziwym życiu jest naprawdę bardzo podobne do tego miasta właśnie w gierce. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam to miasto w prawdziwym życiu i porównamy je sobie właśnie z tym naszym Brookhaven w Robloxie. Więc koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, zostawcie łapeczkę w górę za to, że znalazłem, słuchajcie, te miejscówki, za to, że znalazłem to miasto. No i słuchajcie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ponieważ filmy na tym kanale są codziennie, no i bardzo warto subskrybować i będzie mi też bardzo miło. A my, słuchajcie, lecimy do pierwszej miejscówki i słuchajcie, na początku pokażę wam to w Brookhaven, ponieważ słuchajcie, mamy tutaj stację Rotten Robbie, jakoś tak się to chyba czyta, Rotten Robbie albo coś takiego. I słuchajcie, mamy tutaj piękną stację, ona wygląda w ten sposób, jest taka niebieska, za tym mamy też myjnię, właśnie też, yy, właśnie też z tej stacji Rotten Robbie. I słuchajcie, ta stacja istnieje naprawdę w mieście Brookhaven i teraz wam ją pokażę. Zapamiętajcie sobie ten obraz, ja wam go jeszcze za chwilę pokażę, ale słuchajcie, tak wygląda stacja w Brookhaven, a to jest stacja Rotten Robbie w prawdziwym życiu i zobaczcie, to wygląda wręcz identycznie. Mamy, słuchajcie, tutaj taki właśnie taki murek z cenami, co nie, tak samo jest w Brookhaven. Tutaj mamy, słuchajcie, tutaj napis Rotten Robbie, tak wygląda ta stacja, jest tak samo w kolorach niebieskich i tak to wygląda w prawdziwym życiu. Jestem ciekawy, czy wiedzieliście o tym, że Brookhaven jest wzorowany na prawdziwym mieście i czy wiedzieliście, że istnieje taka stacja. Patrzcie na to, wygląda to dosłownie, no praktycznie identycznie, co nie? Tutaj mamy, słuchajcie, napi- napis wielki Rotten Robbie, jest tak, takie samo logo w sumie, a najlepszy jest ten murek, ponieważ on wygląda identycznie. Patrzcie, jest taki murek, co nie? A teraz słuchajcie, przejdźmy do Brookhaven. Tak to wygląda w prawdziwym życiu, a tak to wygląda w Brookhaven. No przecież coś cudownego po prostu, identycznie. Ten murek wygląda identycznie, ta stacja wygląda identycznie, nawet to samo logo chyba jest, tak mi się wydaje, ale to nie jest wszystko, ponieważ, ponieważ za tą stacją na Brookhaven mamy też myjnię. Jest tutaj napisane car wash, czyli myjnia samochodowa. No i słuchajcie, ta myjnia tak, też istnieje w prawdziwym życiu. I też jest na prawie każdej stacji Rotten Robbie w prawdziwym życiu. A tutaj mamy, słuchajcie, właśnie myjnię. Patrzcie na to, wygląda to po prostu genialnie, no genialnie. Tutaj jest napisany car wash, tak samo jak mamy właśnie w y, Brookhaven. Wygląda to praktycznie tak samo, no bo też jest takie właśnie niebieskie tutaj, też ma takie napisy, też tutaj w środku się mo- też można wjechać i tam będzie nas, y, my, będzie nam myło ten samochód właśnie. No i bardzo podobnie to wszystko wygląda. Tak wygląda to w prawdziwym życiu, jeszcze raz wam pokażę, tak wygląda w prawdziwym życiu. A tak wygląda w Robloxie, też naprawdę bardzo podobnie. No i ta stacja istnieje naprawdę, ale jest dużo więcej miejscówek, które też istnieją naprawdę, które są naprawdę bardzo podobne do Brookhaven w, właśnie tego w gierce i Brookhaven w prawdziwym życiu. Dlatego teraz przejdźmy do następnej miejscówki. Także słuchajcie, następną miejscówką może, może być w sumie remiza straży pożarnej. Patrzcie na to, tak to wygląda, Fire Station napisane, słuchajcie. No i tak, ta stacja też istnieje w prawdziwym życiu i jest naprawdę mega, ale to mega podobna. I za chwilkę wam ją pokażę, ale przyjrzyjcie się temu. Tak to wygląda w Brookhaven, ma czerwone bramy takie, no taki to jest kolor ogólnie budynku, tu jest napisane Fire Station, w środku tam, słuchajcie, mamy, mamy jakieś biuro i tak dalej, tu sobie mogą stać pojazdy właśnie, jakieś, wiecie, jakieś, no, wozy strażackie i tak dalej. I tak to wygląda. Czerwone bramy i taki ten budynek. A teraz wam pokażę, jak to wygląda w prawdziwym życiu. Remiza strażacka. To jest remiza strażacka w prawdziwym Brookhaven. No i tak to wygląda. Też musicie przyznać, że jest to dosyć podobne. Może nie jest już aż tak identyczne jak ta stacja, ale jest naprawdę mega podobny. Ma taki sam kolor tych fila, filarów, co nie? Ma chyba czerwone bramy z tego, co widziałem, bo na innych zdjęciach były czerwone bramy, ale to nie wiem. Teraz ich tych, teraz tych bram nie widać, bo są otwarte. Mamy tu wozy strażackie. Tak wygląda wóz strażacki, to się możecie przyjrzeć. O, w ten sposób. A teraz zobaczymy, jak wygląda w Brookhaven. Oczywiście to, co ja wam pokazuję, to jest Brookhaven, tylko w prawdziwym życiu. A ja mówię teraz o Brookhaven oczywiście właśnie w Robloxie. No i tak wygląda wóz strażacki w Robloxie, w Brookhaven. Tak on wygląda i jest naprawdę mega podobny do tego właśnie w Brookhaven w prawdziwym życiu. I też jest taki czerwony, na przodzie ma takie czarne jakby paski, co nie? Taki czarny element. No i tak to wygląda w Robloxie, a tak w prawdziwym życiu. Moim zdaniem jest to jest naprawdę mega podobne. Wozy strażackie są bardzo podobne w Brookhaven w prawdziwym życiu i w Robloxie, a tak wygląda remiza. Czy jest podobna? No może nie aż tak bardzo, chociaż w sumie no jest nawet podobna. Nie wiem, to już zostawiam do oceny wam, czy jest bardzo podobna, czy nie. Na pewno troszkę przypomina, co nie? To jest cały czas miasto Brookhaven jakby. Tu mamy jakieś wejście też, słuchajcie, no jakiś parking, także jest to naprawdę podobne też. Tam, to w tej gierce nie odwzorowali wszystkiego jeden do jeden, ale dużo rzeczy jest naprawdę mega podobnych. Teraz wam pokażę kolejną rzecz, która jest naprawdę mega podobna i mega przypomina to, co jest w Brookhaven. Teraz jesteśmy w Brookhaven w prawdziwym życiu i słuchajcie, pokażę wam pewną rzecz i zobaczę i jestem ciekawy, czy poznacie, co to jest jakby w Robloxie. Bo zobaczcie, słuchajcie, lecimy tutaj, jesteśmy na tej drodze, teraz skręcamy tutaj. Ej, czy ja źle pojechałem? Chyba, chyba źle pojechałem, słuchajcie. Dobra, o, uwaga, jesteśmy, patrzcie na to. Czy wam to coś przypomina? Moim zdaniem to przypomina naprawdę bardzo pewien, pewien obiekt właśnie w Brookhaven w Robloxie. Tak to wygląda w prawdziwym życiu, no i ewidentnie widać, że to jest kościół, prawda? I tak on wygląda w prawdziwym życiu. Tak wygląda w Brookhaven, przecież to jest genialne, co nie? Patrzcie, normalnie wygląda praktycznie identycznie. Tak samo ma tutaj takie, takie szpiczaste coś na górze. Tak samo wygląda, no jest prawie że identyczny, widzicie to? To jest po prostu coś piękne, pięknego. Kościół jest naprawdę mega podobny, tak on wygląda w Brookhaven w Robloxie, a tak wygląda w prawdziwym życiu, no jest naprawdę mega podobny, no nie powiecie mi, że nie, jest mega podobny. Jedyne, co się różni, to kolor, on jest brązowy w prawdziwym życiu, a w Brookhaven jest biały, ale jest to dosłownie takie samo ułożenie, jest takiej samej wielkości, ma podobne okna, no i słuchajcie co, drzwi ma takie same, tak, taki sam jest szpiczasty, tylko właśnie nie ma tego krzyża u góry, no bo wiadomo, w Robloxie nie ma krzyża, a słuchajcie, w prawdziwym życiu jest, no i tak to wygląda. Kościół też jest naprawdę bardzo podobny, też ma takie schodki w prawdziwym życiu, w prawdziwym życiu ma takie schodki, a w Robloxie ma takie schodki, także też słuchajcie, naprawdę bardzo to przypomina, no i moim zdaniem to jest naprawdę super sprawa, że takie coś też zostało dodane, że to jest takie właśnie mega podobne, więc przechodzimy do kolejnej rzeczy, teraz wam może pokażę to w Brookhaven, w Robloxie i słuchajcie, to jest w ogóle mega mocne, odkryłem to sam, zresztą większość rzeczy w sumie odkryłem sam, jedną rzecz widziałem na TikToku, czyli, czyli właśnie tą stację, co nie, ale słuchajcie, to mnie właśnie zainspirowało, żeby pogrzebać troszeczkę i patrzcie na to, tutaj mamy motele, prawda?
Patrzcie na to, tutaj słuchajcie, jest, y, mo-, mamy ile moteli do wybrania? Pięć moteli, no i tak to wygląda. Tutaj, y, każdy jest obok siebie, co nie, takie jest ułożenie. I wszedłem na Brookhaven, wpisałem Brookhaven Motel i wiecie co mi wyskoczyło? Motel w Brookhaven w prawdziwym życiu. I tak to wygląda w Robloxie, a tak wygląda w prawdziwym życiu. I tutaj mamy motel w prawdziwym życiu. Jest napisane sto dwanaście motel, on ma koszmarne opinie na, na właśnie tym, na Google'u, ponieważ on ma chyba, e, dwa, dwa, dwie gwiazdki na pięć, także to jest naprawdę słaba opinia. Może wam teraz nie przypominać tego hot-, tego motelu, co nie? Ale tam, słuchajcie, jest wjazd do tego motelu i pokażę wam, jak on wygląda jakby od zewnątrz. Dam, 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 patrzcie na to! Przecież to jest przekozackie! To dosłownie wygląda tak jak w Brookhaven w Robloxie. Patrzcie, tutaj mamy raz, dwa, trzy, no tam parę domków. Każdy jakby pokój motelowy jest koło siebie. Ma on taki parking przed sobą. Tutaj jest takie zaokrąglenie i tu jest budka dla, dla właścicieli. Patrzcie na to. Tutaj jest, słuchajcie, tutaj siedzą właściciele pewnie, a tutaj, słuchajcie, są pokoje motelowe. I tak to też wygląda w Robloxie. Tu są pokoje motelowe, dosłownie tak samo ułożone, a tutaj jest budka właśnie dla właścicieli. Przecież to jest super. Parkingi pod, pod właśnie oknami, pod drzwiami, tak samo ustawione. Wygląda to identycznie, nawet budynek jest praktycznie taki sam, bo zwróćcie uwagę na dach, zwróćcie uwagę na ściany. A teraz słuchajcie, pokażę wam w prawdziwym życiu. Przecież to jest tak podobne, że po prostu szok. No to jest ewidentnie inspirowane tym motelem, także słuchajcie, to jest przekozackie. A tak na przykład, jeżeli byście chcieli wiedzieć, to tak wygląda pokój w tym motelu, co nie? W prawdziwym życiu oczywiście, bo w Brookhaven to wiadomo jak wygląda, tak wygląda w prawdziwym życiu, także no pokoje akurat nie są za bardzo do siebie podobne. Ej, znalazłem inny pokój i patrzcie na to, to jest dosłownie identyczne. Dobra, inne, niektóre są pokoje podobne, niektóre nie, ale słuchajcie, w Robloxie wiadomo jak wygląda pokój, a tutaj słuchajcie wygląda tak samo. Wchodzimy, tu mamy okno, tu mamy łóżko, tutaj telewizor, wygląda to dosłownie tak samo jak w Robloxie, muszę wam to pokazać. Dobra, weźmy sobie jakikolwiek pokój w Brookhaven, no i słuchajcie, wchodzimy do pokoju, co nie? I tutaj tak, mamy słuchajcie okno, mamy telewizor i łóżko. I słuchajcie, tak to też wygląda w prawdziwym życiu. No patrzcie, przecież to ewidentnie wygląda tak samo. Z tej perspektywy jakby było zdjęcie robione w prawdziwym życiu. Tu jest okno, tu jest telewizor, a tu łóżko. Patrzcie na to, to jest w Robloxie, a to jest w prawdziwym życiu. No nie, to wygląda kozacko. To wygląda dosłownie tak samo, słuchajcie, jak w Brookhaven. Jak w Brookhaven w Robloxie. Tutaj mamy łazienkę. Łazienka nie jest podobna do tej z Brookhaven. No nie, to nie jest podobne. Prysznic jedynie jest podobny, ale i tak nie jest jakoś tak bardzo mega e, podobny do tego w Brookhaven w Robloxie. Także słuchajcie, tak to wygląda. I słuchajcie, tutaj mamy też kolejne zdjęcie z pokoju tego motelu i tutaj też mamy taki korytarz i po tej stronie jest łazienka, prawda? Także to wygląda wszystko praktycznie identycznie, tyle że w Brookhaven w Robloxie jest po prostu ten pokój większy. Mega mocno, naprawdę, tego aż nie sprawdzałem wcześniej, ponieważ no pokojów motelowych nie sprawdzałem, sprawdzałem motel, ale tego jak wygląda pokój to nie sprawdzałem. Nie sądziłem, że będzie wyglądał tak samo jak właśnie w Brookhaven. Słuchajcie, kolejną rzeczą, którą bym wam chciał pokazać, może już nie jest aż tak bardzo podobne, Ale też jest, no dosyć podobne. Słuchajcie, tutaj mamy stację policji, jak nie wiem, jak to się nazywa w sumie, no załóżmy, że to jest stacja policji. No i tutaj tak to wygląda, mamy napis police, no i tutaj mamy jakiś helikopter na dachu. Tak to wygląda, przyjrzyjcie się, tak to wygląda w Robloxie. A tak to wygląda w prawdziwym Brookhaven. Nie jest to podobne w sumie, tak szczerze mówiąc, ale też wam chciałem pokazać, ponieważ no tak wygląda stacja policji w prawdziwym Brookhaven, no a w Robloxie to wam właśnie już wcześniej pokazałem. Tak to wygląda właśnie tutaj, jest jakiś parking, tu stoją sobie jakieś samochody, o, jest też napis police, patrzcie na to, tutaj jest, o nie mogę, o dobra, mogę przybliżyć, tutaj jest napis police, proszę bardzo. No i słuchajcie, tak to wygląda, tu jest właśnie taka komenda policji, o właśnie, komenda policji, bo mi brakowało tego słowa, tu jest komenda policji w prawdziwym życiu, no a tu jest w Robloxie, może nie jest jakoś bardzo podobne, ale i tak wam chciałem pokazać, no bo słuchajcie, fajnie, że też coś takiego istnieje. Dobra, kolejną rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, to będzie może szkoła. Szkoła, słuchajcie, w prawdziwym życiu też istnieje i to też w sumie nie jest jakoś bardzo podobne, ale może przypominać troszeczkę. Pozobaczcie, tak wygląda szkoła w Robloxie. Myślę, że tutaj często to, często tutaj bywacie, bo to jest w środku miasta, poza tym to jest też wielki budynek. Na pewno dobrze jesteście zaznajomieni ze szkołą w Robloxie w Brookhaven, co nie? Ale w prawdziwym życiu myślę, że raczej nigdy nie widzieliście szkoły w Brookhaven, także teraz wam to pokażę. Tak wygląda w Robloxie, a tak wygląda w prawdziwym życiu. No nie, nie powiecie, no jest naprawdę, jest dosyć podobne, no nie ma co mówić, wygląda naprawdę, ej, patrzcie, jakie tu jest w ogóle, jakie pola, oh my god, dobra, jest naprawdę mnóstwo tego. No i tak wygląda szkoła w Robloxie, też mamy napisane, zobaczcie, jest napisane Brookhaven High School, no i tak jest też napisane w Robloxie, co nie, to jest w prawdziwym życiu, ta szkoła jest naprawdę ogromna, no nie ma co mówić, w Polsce raczej mało jest takich ogromnych szkół. Tutaj jest napisane Brookhaven High School i tak samo to wygląda w Robloxie, więc to jest prawdziwe życie, a to jest w Robloxie, także tutaj też mamy taki sam napis jak właśnie w prawdziwym życiu. Myślę, że naprawdę super, super sprawa. Yy, I też na jednym zdjęciu widziałem, słuchajcie, bus szkolny, ale niestety nie na tamtym zdjęciu, nie wiem gdzie tam, tam, gdzie tam ten bus się podział, ale wyglądał on dosłownie identycznie. Tu, musi, tu musicie mi uwierzyć na słowo, że bus w prawdziwym życiu w Brookhaven wygląda dosłownie tak samo jak tutaj. No także wygląda to też podobnie, niestety tego zdjęcia nie mogę znaleźć, ale no naprawdę jest bardzo podobne. Także to też szkoła to jest kolejna sprawa i słuchajcie, na koniec mam bardzo mocną rzecz i słuchajcie, żeby, żeby wam ją pokazać, musimy iść na koniec mapy. To też znalazłem w ogóle przez przypadek trochę, ale naprawdę to jest tak podobne, że po prostu szok. Słuchajcie, ostatnio mieliśmy update, no ostatnio, może z miesiąc, dwa miesiące temu, mieliśmy update, słuchajcie, z plażą, z oceanem i tak dalej. Mamy, słuchajcie, drogę, która tutaj prowadzi, mamy drogę i tutaj na końcu tej drogi jest napisane, że, a nie, tutaj nie ma tego napisanego, ale ogólnie, no tutaj jest po prostu takie znaki są, że już jest droga zamknięta, co nie? I tutaj już jest zaraz za tą drogą jest plaża. Po prostu są takie znaki, że droga zamknięta I zaraz jest plaża. I tak, istnieje to w prawdziwym życiu, naprawdę to tak wygląda. Jest droga, słuchajcie, a w pewnym momencie po prostu jest zamknięta, jest plaża. I to tak, tak to wygląda w Robloxie, a tak wygląda w prawdziwym życiu. Proszę bardzo, tutaj mamy drogę, słuchajcie, a tutaj droga zamknięta i są znaki, jest, jest tutaj napis dead end. No i słuchajcie, mamy ocean, mamy morze. To wygląda totalnie jak w Brookhaven w Robloxie. Nie powiecie mi, że nie, no nie powiecie mi po prostu. Tutaj ludzie mają jakieś domy w ogóle, widzicie to? Ale faktycznie tak jest, tutaj jest droga, prowadzi jakieś przez pola i tutaj, słuchajcie, takie właśnie, taka ocean, takie coś. Także myślę, że to naprawdę fajnie, też są takie znaki właśnie, że droga zamknięta. Myślę, że naprawdę super sprawa. Także to była ostatnia rzecz, którą wam chciałem pokazać w dzisiejszym odcinku. Piszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o tym, że Brookhaven było wzorowane na prawdziwym mieście, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy. I zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ponieważ filmy na tym kanale są codziennie, no i bardzo warto subskrybować. Także do jutra i siemaneczko.